Kiedy nauczycielka próbowała zniszczyć twoją pasję? Pani Dąbrowska, moja nauczycielka muzyki w podstawówce, miała obsesję na punkcie klasyki. Bach, Mozart, Chopin. Tylko to uznawała za prawdziwą muzykę. Moja pasja? Tradycyjne romskie melodie, których uczył mnie dziadek. Gdy podczas szkolnego przeglądu talentów zgłosiłem się z własną aranżacją romskiej pieśni, pani Dąbrowska skrzywiła się. Marcin, to nieodpowiednie. Zagramy Vivaldiego, jak przystało na szkolny występ. Tygodniami próbowała naprawić moje muzyczne zainteresowania. Konfiskowała nuty, które przynosił mi dziadek. Pewnego dnia przy całej klasie powiedziała: ta cygańska muzyka to tylko hałas, a nie dziedzictwo kulturowe. Moi rodzice próbowali interweniować, ale dyrektor był jej starym znajomym i zbywał ich skargi. Aż do dnia, gdy nasza szkoła dostała specjalne zaproszenie. Prestiżowy festiwal muzyki etnicznej dla młodzieży z pulą nagród przeznaczonych na rozwój muzyczny szkoły. Pani Dąbrowska natychmiast zgłosiła nasz zespół z repertuarem. Zgadnijcie, klasycznym. Tydzień przed występem dostaliśmy wiadomość. Organizatorzy proszą o różnorodny program, podkreślający kulturowe bogactwo Polski. Nasza szkoła albo przedstawi coś oryginalnego, albo straci miejsce. Pani Dąbrowska wpadła w panikę. Próbowała na szybko nauczyć zespół tradycyjnych polskich tańców, ale bez powodzenia. W desperacji dyrektor poprosił wszystkich uczniów o pomysły. Wtedy wszedłem ja cały na biało. Pani Dąbrowska dostała szansę. Albo pozwoli mi zaprezentować mój program, albo szkoła traci udział w festiwalu wart 50 tysięcy złotych. 3 tygodnie później stałem na scenie z dziadkiem u boku, prowadząc szkolny zespół przez magiczne dźwięki muzyki, której pani Dąbrowska nie chciała nawet słuchać. Zajęliśmy pierwsze miejsce.